Witajcie na moim kanale, ze mną są goście. Witam Sylwka, Sebastiana,
Cześć!
Aloszka.
Łukasza i Adama.
Cześć.
Siema.
Witamy w takim cyklu naszym podsumowującym, można powiedzieć, dwa tysiące dwudziesty drugi rok w komiksach D C, tak ogólnie. I ten materiał jest podzielony na kilka części, na różnych kanałach są o różnej tematyce. Pierwsza część, jeżeli chodzi o nasze ulubione, naj-, najbardziej nam się podobające komiksy D C w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jest na kanale, na kanale Sylwka. Dzisiaj u mnie będziemy się zajmować komiksami, które nas rozczarowały, które nam się nie podobały. Odnośnie komiksów, które będą wychodzić w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to co nas czeka w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zapraszam na kanał Sebastiana, a ogólnie, czyli na uniwersum D C Comics. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak wyglądał świat D C w mediach innych, filmy, seriale, może książki, to zapraszam do kanału Komiksomania. I zaczynając, porze powiedzmy, Łukasz nam powiesz, jaki komiks D C w dwa tysiące dwudziestym drugim roku najbardziej się rozczarował lub uważasz za najgorszy.
No trochę musiałem się zastanowić i rzuciłem go po dwóch numerach, bo kupowałem go w zeszytkach, się zdecydowałem. Robin. Dlaczego? Yy, bardzo fajne poprowadzenie wątku Dicka de Grayson, yy, Tima Drake'a, co ja z tym Dickiem?
Tima.
Tima, tak, Tima Drake'a. Fajnie pokazane to, że on ma fajne, yy, ciekawe życie prywatne, wprowadzenie go, yy, jego i jego chłopaka do D C. Fajne relacje, to mieliśmy w D C Pride. No tutaj niestety ta, moim zdaniem ta scenarzystka tutaj się nie popisała, do tego słaba warstwa graficzna. No nie powiem, że to są ohydne rysunki, ale mi się nie podobają w ogóle. Ja tutaj nie mogę się rozczytać mniej więcej co jest co, o co tutaj chodzi. Scenariusz nie porywa. Też nie mam tutaj, nie wiem, ogromnego zasobnego portfela, żeby kupować nie wiadomo ile serii i z czegoś musiałem zrezygnować. No i zrezygnowałem z tej serii po dwóch zeszytach, bo tutaj mnie nic nie porwało już przy pierwszym zeszycie. To jest najwyżej dla mnie rozczarowanie duże. Te przygody są, bo są, te relacje jakoś tak słabo pisane, nie mam chęci, nie mam ochoty sięgać po, po więcej, a tak się fajnie zapowiadało. Ten robił fajnie pisany, do tego świetne rysunki Belen Ortegi w D C Pride. Fajnie to było wprowadzone, że do tego środowiska L G B T Q plus.
A tutaj potencjał zmarnowany. Nie wiem, czy to dalej się rozkręci, ale na razie nie chcę tego sprawdzać. Może sięgnę po, po zbiorcze, ale po dwóch zeszytach to jest dla mnie spore rozczarowanie. Liczyłem na dużo, dużo więcej, naprawdę. To nie muszą, nie muszą być jakieś wybitne rysunki, tylko żeby się to dobrze czytało, dobrze oglądało, a te postacie stoją w miejscu. Jakaś jest zagadka. Robin tutaj zmienia, nie, nie, nie mieszka już tam y, koło Bruce'a, czy tam w jego pobliżu, tylko na barce. Te jego przygody są, bo są, no, no mówię, no zobaczcie sami te rysunki. No dla mnie to jest koślawe rysowanie, no to trochę, trochę się trzeba przyłożyć moim zdaniem. Sam nie jestem rysownikiem, ale chciałbym, żeby to by było czytelne dla mnie. To nie musi być naprawdę wybitna kreska, może być prosta, ale żeby jakiś był zamysł, wiecie, żeby to y, tak łapało, no, żeby to było ciekawie jakoś rozplanowane, a tu, no nie wiem, co tu powiedzieć, bo po dwóch zeszytach rzuciłem tą serię, no naprawdę i rozczarowanie duże, bo zainwestowałem, to nie jest duży, duży, duży koszt, to około dwadzieścia złotych, ale żałuję, żałuję, że wydałem. Tyle na ten temat.
Chyba Drake miał najlepsze czasy w latach dziewięćdziesiątych, gdy właśnie wyszedł z Knightfallu. I tam się zaczęła jego przygoda solowa, gdzie y, miał Stephanie Brown za swoją dziewczynę, jeśli dobrze pamiętam. I to chyba były najciekawsze jego
Wiesz, yy, do, yy, wiesz, to chodzi o to, że scenarzystka jest po prostu sła-, słaba w pisaniu przygód akurat tej postaci.
te lata.
Nie tylko tej postaci. Ona jest po prostu słaba i powinni tutaj, nie wiem, bardziej utalentowane nazwisko. Z takich miniserii, co mnie
Ja Tima Drake'a bardzo lubię, właśnie za lata dziewięćdziesiąte. No ale to...
ja lubię, tylko no musi być odpowiedni ludzi, że poprowadzą jego przygodę, żeby zaciekawić. Bo jak widzimy po postaci Nightwinga, Tom Taylor go wziął w swoje ręce i jest znakomicie pisaną serią.
Mm.
No musi być z talentem ktoś.
Ja jeszcze nie czytałem. Ale Tim Drake jeszcze, jeszcze w Odrodzeniu, jeszcze się tak wetnę.
Musi z talentem wziąć ktoś.
W Odrodzeniu był fajnie pisany w serii Batman, tam gdzie cała Batfamilia działała. Tam było fajnie.
Tak, tak.
Detektyw Comics.
Detektyw, o.
Szczególnie motyw z dronami był fajny.
Tak.
Tam to działało jeszcze, jeszcze miał, mieli na niego pomysł może lepszy, o powiedzmy tak, o.
Albo jakikolwiek.
Mówię, nie było, nie było mi łatwo wybrać, ale jeśli miałbym zdecydować, to ta seria, czyli Robin, Tim Drake Robin, bo wrzuciłem po dwóch numerach.
A to, to jest miniseria, czy jakaś maxi, czy w ogóle seria?
Nie, to jest ongoing.
Aha.
Ongoing. Stała seria to jest.
Dobra.
No niestety.
Łukasz, wytypuj, wytypuj kolejną osobę.
To może z tym razem Sebastian.
A dziękuję i zaczynam od tej samej pozycji co ty, ponieważ ten Robin totalnie mnie rozczarował.
O.
Tim Drake jest ogólnie jednym z moich ulubionych Robinów. Jakiś czas temu w ogóle był na pierwszym miejscu.
Nawet podobała mi się ta zmiana, jaką przeszedł w życiu i oczekiwałem trochę od tej serii, a totalnie ta seria rozmija się z moimi oczekiwaniami, to co w ogóle było obiecywane.
Tak. Słabe to jest.
Przede wszystkim, że mamy tutaj jakąś zmianę terenu, w ogóle otoczenia, nie jest to jakoś wcześniej porządnie uzasadnione. Dochodzą nowe postacie i w te relacje wręcz musimy troszkę naciągająco uwierzyć, bo nie są one dobrze rozpisane. No i ta fabuła, pierwszy zeszyt jakoś, no dawał nadzieję, że to będzie spoko, im dalej w las, tym dla mnie gorzej. A rysunki to totalnie nie moja kreska, mnie wręcz odpycha, obrzydza i nie chcę o tym pamiętać. Mam jeszcze...
Nie da się czytać tego, znaczy oglądać bardziej, no.
No, to zgadzam się. To samo pamiętam, że była taka seria z tym Marsjaninem, też w podobnej stylistyce i bardzo szybko odpuściłem ze względu na rysunki. Mam jeszcze dwie serie, które takie mnie zniechęciły w tym roku. Jedna to będzie Batman, aktualna seria pisana przez Cipa Zdarsky'ego. Wiem, że to jest dobry pisarz, aczkolwiek wydaje mi się, że nie do końca czuję Batmana, ponieważ on sobie postawił, przynajmniej ja tak odczuwam za priorytet, aby podkreślać, jaki Batman jest och, ach, wspaniały, co on nie umie. Dlatego każdy numer jest załadowany akcją, tam się dzieje Bóg wie co. W jednym z ostatnich zeszytów nawet Batman potrafił z kosmosu spaść na ziemię, otrzepać się, wstać, pójść. Tam jest dla mnie co
Tak.
Bo to Batman!
zeszyt, tak, tam jest dla mnie takie przeginanie pały co zeszyt, że po prostu ja dłużej nie jestem w stanie wierzyć, że to jest zwykły człowiek, a nie Bóg wie kto. I tutaj dla mnie fajnym odpowiednikiem jest Detective Comics pisany przez Rama Piątego, który naprawdę robi fenomenalną robotę i tak powinien być Nietoperz pisany. A trzecią serią, która mnie tak porządnie rozczarowała, to jest Vixen, która jest publikowana na Webtoonie. Spodziewałem się, że to będzie, no może troszkę bliskie tą Batman Wayne Family Adventures, bo tam przynajmniej w zapowiedziach mówi, że będzie położony nacisk na relacje, zmianę otoczenia, odnajdywanie się, wątki ekologiczne i tak dalej. Guzik z tego się dostało przez pierwsze dziesięć zeszytów, tam poszła typowa superbohaterszczyzna, naciągana i tak dalej. I to jest pierwsza seria od iluś lat, którą ja totalnie rzuciłem, stwierdziłem, że nie mam na to czasu i nie wiem, co się dalej dzieje. Po prostu ja już tego nie śledzę. Nie wiem, jak się to zmieniło, to niech ktoś mi da znać, to może tego wrócę. I tyle ode mnie. I ja typuję Sylwka.
Dobrze, dzięki. Ja mam tutaj takie dwa tematy do poruszenia, dwa cykle, może dwie serie, nie wiem jak to nazwać. Pierwsza to jest jednak ważna, która jest wydawana i będzie przez dłuższy czas wydawana i którą można utożsamiać mnie, z którą można mnie utożsamiać i, i Szymona, ponieważ my razem się spotykamy przy Hachette. Hachette wydaje naprawdę bardzo ważne, wartościowe i ciekawe komiksy, ale wydaje niektóre w taki fatalny sposób, że ja nawet nie chcę tego teraz pokazywać, nawet dotykać. Tak źle jest to robione, po prostu haniebnie moim zdaniem, bo mnóstwo błędów, dokładnie, dokładnie to, mnóstwo błędów tam jest, nie tylko i redakcyjnych, nie tylko stylistycznych, ortograficznych, ale też i pomieszane plansze są. I właśnie to, co pokazałeś, to, to jest po prostu, no nie wiem, ostatni gwóźdź do trumny, <laughs> moim zdaniem, tego roku. Największe rozczarowanie to, to właśnie Aquaman w niełasce, totalnie dosłownie niełasce, więc chyba nawet wzięli się dosłownie do, do tego, aby, aby Aquamana po, pogrzebać, po prostu po,
Trafili z tytułem.
Oj tak.
pogrzebać. To było naprawdę szokująco rozczarow- rozczarowujące, nie sądziłem. No i jeszcze kilka tam się znalazło, ale chyba najbardziej to jest Aquaman. Drugie co, to coś, co się niektórym bardzo podoba, mnie się nie podoba w ogóle i powiem szczerze, że ja żałuję, że wydałem te pieniądze, no ale przykułem to w coś pozytywnego. Miałem przyjemność porozmawiać z Sebastianem na temat Supermana. Wspólnie się tutaj trochę pożaliliśmy na temat tego <laughs> tytułu, a jak się
Oj tak.
Ej,
okazało, niektórym się podoba. I tutaj jest <laughs> Szymon.
dokładnie.
No.
Totalnie nie moja bajka, jak ja lubię Supermana, to tutaj nic nie zadziałało, totalnie nic. Dla mnie bez składu, bez ładu, groch z kapustą. I, i czytam, ja nie wiem co czytam, o co chodzi, po co, dlaczego, na co. No żeby nie było, to, to ja nie wiem, to chyba jeszcze gorsze jest, ale nie, Superman Sebastian to gorsze, co nie, od Ligi Sprawiedliwości.
Zdecydowanie gorsze.
<laughs> Bo tutaj chociaż Wonder Woman się jeszcze ratuje.
No,
Ale komuś się podobał.
A tak, ale to, to jest, to jest porażka, to jest porażka, nie dotykać, w ogóle pogrzebać <laughs> i, i nie odkopywać, nie odkopywać totalnie.
no Superman dla mnie był najlepszy.
I to są...
W końcu to kupię.
<laughs> Ode mnie możesz, ode mnie.
Nie, nie rób tego.
<laughs>
Na razie poszło tak o, w dół.
Tak.
Tak, ten stan przyszłości, stan przeszłości, on, no, to nie jest dla mnie, to nie moja bajka, nie chcę, nie chcę czytać takich, takich wariantów, takich wariacji, więc, więc nie ruszam. Troszeczkę jestem rozczarowany właśnie tą, tą współczesną, współczesnym D C, współczesnymi komiksami i dlatego z większą ostrożnością będę podchodził do nich i właśnie Superman na to wpłynął, szczerze mówiąc. Superman i Liga Sprawiedliwości. No trochę Batman uratował, ale, no, ale to jest za mało jednak. I to...
W przyszłym roku będzie lepiej z D C.
No, no będziemy o tym rozmawiać, mam nadzieję, mam nadzieję. E, no właśnie, no właśnie, Szymonie, to proszę bardzo. <laughs> Co?
No, tak. E, nie chcę, nie pójdę po Batman Stan Przeszłości, który był dla mnie najsłabszy z tego cyklu.
Dobra.
Ja podam inny komiks. Dla mnie ten.
O.
Totalne rozczarowanie.
O.
Ponieważ on jest fantastyczny graficznie. Liam Sharp ma rewelacyjną kreskę, rewelacyjne pomysły. Ale Grant Morrison zrobił tu taki bełkot, że ja pięć minut po przeczytaniu nie wiedziałem w ogóle, o co chodziło.
Ten to zmienia styl.
Ja teraz patrzę na ten komiks Nie wiem, co scenarzysta przedstawiał, po co, dlaczego, co robił Hal. Tak, to był Hal. Byli jeszcze jacyś inni Green Lanterni. Po co, dlaczego? Pierwsze tomy yy, były fajne nawet od Granta Morrisona. Natomiast dla mnie ten komiks to jest w ogóle najgorszy komiks Green Lanterna wydany po polsku. W całej historii tych komiksów aż tak dużo nie ma w, w Polsce, tam, ale wliczając te semiki będzie ze dwadzieścia. I to jest zdecydowanie najgorszy z wszystkich, które do tej pory czytałem. Nie, nie, po prostu nikomu nie polecam, bo to jest nieczytelne, nieczytalne. Dobra, no to teraz jestem ciekawy, co Adam masz do zaproponowania.
Skoro Sylwek mi zabrał to, <laughs> ale to miałem tylko zwrócić też, też miałem zwrócić na to, jak to poukładane jest, co tam, bo niestety to jest nagminne.
Ale no...
Mamy już dziesięć lat kolekcję na rynku, a ciągle babole się zdarzają, ciągle jakieś dymki nam uciekają, albo nie ma tekstu w dymkach, albo jest przesunięte. Też w takich ważnych momentach, jak mieliśmy w Suicide Squad, gdzie było fajne podsumowanie pewnej akcji, a tu nam cały tekst zjechał w dół, widzimy dwie pierwsze linijki, potem nie widzimy nic, bo jest czarno na czarnym i zgaduj, zgadula, co tam powiedzieli. Ale chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na Black Label, na komiksy z Black Label. Wziąłem tego, bo ten jest z tego roku. Yy, tak sądziłem, że nie, nie do końca, ale chciałem zwrócić komiksy na, z Black Label, dlatego że no, jednak od tych jakości tych historii czegoś wymagamy, żeby one jednak trzymały taki dosyć wysoki ten poziom, żeby z niego nie schodziły.
Że to jest słabe?
Ja kupując to liczyłem, że będzie ten poziom tak cały czas. Nie mówię, że to jest jakieś tragiczne, ale jednak już kilka razy w Black Label komiksy, jakie czytałem, to jednak zapowiadało się wysoko, fajnie, wszystko pięknie, ładnie, ale potem już jakoś tak ta linia spadała i tak oczekiwanie, też to zakończenie tak nie było satysfakcjonujące. I tak miałem na przykład właśnie w tym komiksie. I chciałem, żeby jednak ten Black Label jednak było od A do Z, było w jakimś wyższym, wyższym, wyższym poziomie, ale nie uważam, że to było znowu jakoś tragiczne. Tylko może przehejpowane po prostu. Może mógł być to po prostu jakoś mniej reklamowany, bo to nie był jakoś wybitny komiks. Był fajny, okej, był spoko, ale nie było to na pewno coś wyjątkowego. Fajnie, że mieliśmy premierę równo na całym świecie. I to tyle. Co do grafiki, podobało mi się, bo ja lubię nawet jak są bohomazy, jak historia się w miarę klei, ale ja bym zwrócił uwagę na kolekcję znowu. Wonder Woman, Bogowie Gotham. Dla mnie to było chyba najsłabszy komiks z tego roku. Nie czytałem Supermana Briana Bendisa, więc nie będę nim tutaj machał, ale wiem, że jest tam to jest szoranie, szuranie po dnie albo pukanie od dna do od spodu.
Daj pan spokój.
Więc y, tylko ta historia.
No to teraz będzie lepiej.
No oby, ale y, tutaj są dwie historie, bo jest Hiketeia, która jest świetna i ci tytułowi bogowie Gotham. Ja nie lubię, jak y, nie lubię, no. Mam awersję do takich rzeczy, gdzie zwykli ludzie nabierają jakiejś mocy, są, robią się przerośnięci. Mieliśmy to w Odrodzeniu, gdzieś coś tam z Gotham było, gdzie nagle się wszyscy zamieniali w jakiś kaiju, coś takiego. I tu mamy podobne sytuacje. Kilku przeciwników Batmana zyskuje boskie moce, są przerośnięci, zmutowani, wszystko się wywraca do góry nogami. No dla mnie to jest takie niesmaczne i ja takich historii nie lubię. Graficznie jest fajnie, ale historia jest taka nie Batmanowa, bardziej pasuje do, do Wonder Woman, oczywiście to są jej klimaty, są to jej bożkowie, że tak powiem, pasuje do niej i bardziej bym tu widział na przykład może interakcję, nie wiem, z jakimiś innymi super istotami, a nie z Batmanem i Gotham. Mogłoby to być gdzieś indziej. Może byłoby lepiej. I to bym tak sobie wybrał, że to jest jednak ta historia mnie naj, najbardziej rozczarowała i najsłabsza. Ale to jest też przypadłość kolekcji. Nie wszystkie komiksy będą jakieś genialne, nie wszystkie komiksy mogą być Starmanami czy Green Arrowami. Są też takie kwiatki, no ale to jest właśnie przypadłość kolekcji, gdzie nie mamy wpływu na to, oni jadą taśmowo, to co mają na liście, to wydadzą. Też nie wiemy, jak to wydadzą i gdzie, bo też się zdarzyło tak z kryzysem na Nieskończonych Ziemiach, to też było wiele razy mówione, gdzie wydają kryzys na Nieskończonych Ziemiach przed, po kryzysie nieskończoności, czy jak to było? Czy ostatnim kryzysie? Coś tam takie.
Nieskończony.
No, nieskończonych, tak.
Tak, niechronologiczne, tak, kolekcja jest strasznie
I niechronologiczność, tak.
Tak.
niechronologiczna i to mi się też nie podoba.
To jest też duży, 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 wielki minus, tak nie powinno być. Powinni tam może ktoś do korekty, jakiś by się przydał tam Marvel Arek, który by to ogarnął, w tym przypadku byłby to, nie wiem, D C Arek, Bat Arek i by może to szło lepiej, wtedy byśmy byli bardziej zadowoleni. I to tyle, jeśli chodzi o...
Dobra. To były nasze propozycje komiksów, serii, które nas rozczarowały, te, które uważamy za fatalne, złe lub te, które po prostu mieli, mieliśmy wycze-, wysokie oczekiwania, a po prostu nas najzwyczajniej w świecie rozczarowały. Nie było, nie spełniły tych oczekiwań. Napiszcie nam, napiszcie mi w komentarzu po prostu, jakie są dla was takie przehajpowane komiksy, takie, których mieliście gigantyczne oczekiwania, a okazało się, że były co najwyżej średnie. W tym roku oczywiście, w dwa tysiące dwudziestym drugim. Ze mną byli Sebastian,
Hej.
Sylwek,
Wszystkiego dobrego.
Łukasz
Cześć.
oraz Adam.
Chyba no?
I na kolejny, do, do kolejnych materiałów zapraszam na kanał Sylwka, Uniwersum D C Comics oraz na Komiksomanię. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.
Cześć!
Cześć.
Kurde, a że Szymon, ty nie pokazałeś nigdzie Supermana żadnego? Nie było, sorry, żadnego Supermana?
Właśnie.
Ale którego?
No nie wiem, nie było nic zaj- zajebistego w przyszłym, zeszłym tym roku?
No właśnie, Szymon i Superman, czy tak, Szymon i brak Supermana to jest...
No w sumie, w sumie tu jest jeden, tu jest jeden Superman
Tego nie mam jeszcze. Nie, wiem,
Ale...
fajny.
wiem, wiem.
To jeden.
Ale wiesz co będzie w przyszłym roku? Mam, tak obstawiam, obstawiam browara, że przyjdzie z tym za rok. Zoba- zobaczymy, czy się
<laughs>
O tak, tak.
spełni.
Ja chcę to sobie kupić.
Ale
Ja, ja, ja to choruję na to. Ja chcę to, Sale'a uwielbiam.
Ale w ogóle sukces, że, że Szymon nie, nie, nie wskazał Batmana jako najgorszego w tym roku.
W ogóle...
No to to jest sukces.
<laughs>
Wypijmy za to.
nie, nie. Posprzedawałem.
<laughs>
Tak.
Te Batmany posprzedawałem prawie wszystkie.
<laughs> Ale właśnie dlatego, że nie oznaczyłeś go.
No, ja, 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 ja kupuję im, właśnie, ja tak narzekałem, bo impostora kupuję od Szymona.
No tak, ta historia jest taka dla mnie, no spoko. Na początku była fajna, trzymała napięcie, chciało się więcej, więcej, jak będzie się roz, roz, będzie to wszystko rozwiązywać, a nagle jest takie, nie było, wychodzi.
Ale, ale widzisz, widzisz, Adam, jaki ten hype zrobili ci niektórzy youtuberzy, którzy wypuszczają ten e, film z impostorem i chwalą go, tak? Puszczam oczko do siebie, do Szymona.
Ja go, ja go, ja go późno, pis, późno, go, późno, późno go czytałem, ale to przeczytałem wczoraj
Tak.
<laughs> Wczoraj dopiero?
chyba. To Harley.
O.
No.
Czy przedwczoraj.
Dopiero
No tak usiadłem, a kurde, mówię, muszę, muszę zobaczyć, bo i tak
To jest dobre.
Dobra, dobra, kończmy dygresję, bo tam się czas...
zacząłem,
<laughs> Ale to wszystko, to wszystko będzie u ciebie na
jedziemy dalej, bo
Dobra, dobra.
kanale. <laughs>
materiał dodatkowy będzie na piąty kanał.
A.
Tak.
O.
<laughs>
<laughs>